Cześć, siemanko, z tej strony Bartek, kanał Moto Pasja Podhale. Witam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. W końcu ładna pogoda, w końcu można wyjechać na motocykl. A jedziemy na Jadowniki, na Bocheniec. Tam jest rozpoczęcie sezonu połączone z otwarciem pomnika, z odsłonięciem pomnika motocyklistów przez tamtejszy klub motocyklowy. A dzisiaj jedzie ze mną Bartek, który jest na interkomie. Cześć Bartku.
Siemanko.
Oraz jedzie Dawid. Dawida mogliście poznać, jak był z nami na Głodówce. Wracałem z chłopakami wtedy. I wtedy jechał z nami Dawid. Niestety Dawida nie mogliśmy dołączyć do interkomu, no bo do interkomów Bluetooth, które e, cały czas powtarzam, że jak już kupować interkomy, to mieć takie, jakie ma ekipa i w takich jeździć, bo później są problemy. Sam tych problemów doświadczyłem. Tam jest, no niestety na chwilę obecną Dawida z nami na interkomie nie ma. Spróbujemy go jeszcze dołączyć po mostku tak zwanym na miejscu. A my tymczasem jedziemy do Jadownik na Myślenice, później przez Gdów, tam na Brzesko i Jadowniki za Brzeskiem, tak więc koło półtora godzinki, niecałe już nawet jazdy. I jak będzie oczywiście coś po drodze, to nagram. Oczywiście również zapraszam Was do lajkowania, subskrypcji kanału, komentowania, udostępniania. No i oczywiście zapraszam Was na film.
Gdy jeżdżę w stronę Brzeska, zwykle z domu jadę na Myślenice i później w prawo skręcam w stronę Łapczyc. Po drodze mijam odnogę jeziora Dobczyckiego, czyli tak zwaną Zatokę Zakliczyńską. Wiele razy ją już pokazywałem, wiele razy tędy przejeżdżałem, tak więc powinniście znać tą drogę.
Za Łapczycą, przed Brzeskiem dojeżdżamy grupę motocyklistów, którzy na pewno też jadą na Jadowniki. Tak więc prawdopodobnie będziemy się już trzymać ich, chyba że gdzieś mi skręcą, ale to się wszystko zobaczy. Na razie już jedziemy spokojnie, jakieś piętnaście minut do dwudziestu jesteśmy na miejscu. Dojechałem na miejsce, jestem w Jadownikach przy pięknej wieży widokowej, na którą też pójdziemy. No ja się rozpakowywuję, no i pomału będziemy szli w stronę sceny, w stronę stolików. Są moi znajomi z klubu, a ja jeszcze później przejdę i, i ponagrywam wam trochę filmu tutaj z pokazaniem motocykli, jak to wygląda. Tak więc zapraszam na dalszą część filmu.
Jedzie, jedzie! I teraz! I teraz! I nie tylko! Pomału opuszczamy zlot motocyklowy w Jadownikach. Ja już ubrany, chłopaki też się już przyszykowywują do jazdy i będziemy wracać do domu. Najpierw mieliśmy jechać troszkę inną drogą, ale finalnie stwierdziliśmy, że jedziemy tak jak żeśmy przyjechali, bo jest najszybciej półtora godzinki i jesteśmy w domu. Tak więc siadamy, jedziemy i jak coś będzie ciekawego, to jeszcze nagram, a jak nie, to już się widzimy na zakończeniu. Tradycyjnie jadąc od strony Gdowa, w Dobczycach lecę w stronę Kasiny Wielkiej, żeby nie lecieć po dwupasmówce od strony Myślenic w stronę domu, to jeszcze tutaj po tych zakrętach można sobie pojeździć. W tym miejscu jeszcze zakończenia nie było, więc dlaczego by nie zrobić? Jesteśmy między Wiśniową a Kasiną Wielką i chciałbym zakończyć ten film, podziękować Wam z takimi widokami, jakie macie po lewej stronie. Podziękować za oglądnięcie. Dziękuję Bartkowi i Dawidowi. Bartek słyszy, dzięki za dzisiejszy wypad.
Na razie.
A my powoli zmierzamy Ku domowi, coraz bliżej domu. Oczywiście bezpiecznie, przepisowo, żeby nie było. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, udostępniania znajomym. Coraz bliżej tysiąca. Fajnie by było może i w tym sezonie tego tysiąca dobić. Bartek, pamiętaj, udostępniaj znajomym. <laughs> Niech subują. A ja jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!